Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj Abysik Eulą. Przerywam nadawanie odcinka z Abyssa, ponieważ wleciały dwie soczyste informacje, czyli zapowiedź special programu cztery kropka siedem, który będzie już w ten piątek o godzinie czternastej. Także zapraszam do mnie na Twitcha, pooglądamy sobie razem, pokomentujemy, co tam nowego zapowiedzieli. Oraz wleciały dev noty, a raczej dev discussion, który tutaj zaraz postaram wam się skrócić, ewentualnie go przedstawić. Jest on dość krótki tym razem, nie tak jak ostatnio. Ostatnio <laughs> naprawdę wyszło dość dużo. Dzisiaj przede wszystkim są trzy informacje, czyli resiny, artefakty oraz limit na niektóre przedmioty w E Q zostanie zwiększony. Także zaczynam od pierwszej wiadomości, którą po prostu wstałem jak co dzień rano i się okazało, że resin zwiększono. <laughs> Można by to było tak zaśpiewać, nie, to mi nie wyszło, to lepiej w mojej głowie brzmiało zdecydowanie. Także tak, w końcu zwiększają limit resinu do dwustu. Hojo! Jakby ja wiem, że Inazuma wyszła jakiś czas temu, Raiden nie potrafi gotować, ale żeby ugotować taką rzecz przez trzy lata, to naprawdę słaby kucharz musiał być, nie? Także oczywiście zmiana jak najbardziej na plus. Teraz jeszcze jest pytanie, czy resiny będą się odnawiać szybciej, czy z-, czas odnawiania resinów będzie taki sam do tego dwustu kapa, czyli będzie to dwadzieścia jeden godzin dwadzieścia minut, żeby uzupełnić dwieście, czy po prostu będziemy czekać ładne dwadzieścia cztery godziny na zapełnienie resinów. Każda z tych opcji wydaje się ok. No przede wszystkim jest to, że do zalogować do gry, teraz jeżeli ktoś faktycznie wydaje resin w resin, będzie mógł się raz dziennie, a z nich nie potrzeba logowania się do gry dwa razy dziennie, żeby te resiny się po prostu no nie przepełniły, ponieważ dwadzieścia jeden godzin co jakiś czas i mniej, i mniej, i mniej, i teraz coraz szybciej trzeba się, i coraz częściej trzeba się logować, aż dochodzi do momentu, w którym trzeba zalogować się dwa razy. Także mały plus, powoli coś z tym robią, może ugotują coś więcej na następne patche, zobaczymy. Pewnie, pewnie to się przyjmie, że dobrze. Yy, teraz tak, no i oczywiście kondens resiny można spakować teraz, od razu będzie na pięć, czyli w sumie to tak prościej będzie trochę tak. A jeśli chodzi o przedmioty, to ogólnie to jest taka informacja, że limit na Weapon Enhancement Material został zwiększony w poprzednim patchu i uwaga, ja się dowiedziałem o tym dzisiaj. Mam tutaj moje alt konto, na którym właśnie ten limit mam i dlaczego ja się dowiedziałem dzisiaj? Ponieważ robiłem porządki os-, na ostatnim patchu cztery kropka pięć, zrobiłem porządki i wywaliłem ponad trzy tysiące Magic Enhancement Ore. I oni mi teraz mówią, że w cztery sześć zwiększyli ten limit, ja się loguję na alt, na którym do tego troszeczkę mniej mam. I zobaczcie, mam tutaj dziesięć tysięcy dziewięć, czyli ponad limit, tak? Teoretycznie tyle można było mieć, jeżeli się odebrało daily na limicie dziewięć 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 osiem. Ale patrzcie na to, klikam pobie, zbierz, no i działa. Także ogólnie zwiększyli to, nawet się tym nie chwaląc za bardzo. I od przyszłego patcha już w skrócie powiem wam, co na, co na pewno zwiększają. Czyli przede wszystkim materiały do broni te surowe przed craftowaniem, czyli o tutaj to, czyli te crystal chunki, no niestety, jeżeli ktoś by chciał podbudować pod limit, to będzie musiał zebrać dziesięć razy więcej. Ja mam limit ogólnie na mainie, jak coś. Zwiększają także ilość Heroes Witów, jakich można będzie otrzymać. Nie wiem, nie wiem, czy ktoś ma tyle Heroes Witów, jeżeli ulepszacie postacie, to raczej nie macie. Patrzcie, ale nawet zrymowałem nieźle. No i jeszcze od przyszłego patcha ma się zwiększyć ilość ingredients. Nie wiem, kto zrobił dwa tysiące mąki czy innego tutaj, em, przedmiotu, ale no ja na przykład mi, mi się nie zdarzyło ogólnie, także Nie rozumiem tego. Jeżeli wy dobiliście limit Ingredients, czymkolwiek on jest, to możecie napisać w komentarzu. A jeszcze jedna rzecz dostaje zwiększenie, tutaj zapomniałem o tym powiedzieć. Te fiolki tutaj na artefakty, jak widzicie, fioletowe i niebieskie, też będą miały zwiększony limit na dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, kto tyle ma. Od przyszłej wersji również możecie powiększyć swoją znajomość w Genshin Impact, dodając kolejnych pięćdziesięciu wspaniałych znajomych, z którymi na pewno spędzicie miły czas w Teyvat, zwłaszcza kiedy jest tyle możliwości koopowych. Na przykład można zagrać Windrace w cztery osoby. W każdym razie możecie dodać więcej znajomych, bądź streamerów, bądź youtuberów, bądź kogokolwiek tam tylko chcecie. No i tutaj zmiana, która była potrzebna już tak naprawdę patch temu, czyli zmiana, zmiana związana z artefaktami, a raczej z możliwością dobrania sobie takiego jednego menu seta, znaczy menu setów, które chcemy, żeby nam się automatycznie dodały. Jeżeli powiedzmy zabraliśmy, przekładaliśmy itemy i wiemy, że one na pewno się nam wylosują, to możemy teraz je przełożyć. No i niestety tutaj z tego co widzę, no to jest to nadal automatyczne, czyli nie możemy sobie stworzyć setu takiego, jakiego byśmy chcieli, tylko no niestety możemy stworzyć jaki byśmy mniej więcej chcieli i to nam automatycznie dopasuje artefakt, który mamy w ekwipunku. Czyli coś oni próbują, coś próbują, ale no jeszcze według mnie im się nie udaje i nadal potrzebujemy sety, zapisywać sobie sety gotowe, potrzebujemy zapisywać sobie teamy do Abyssa, żeby wchodzić tym teamem raz, a dobrze. Ewentualnie zmieniać tam jedną postać, jeśli chodzi o takie teamy z casualowe, jeśli chodzi o takie podstawowe teamy, czyli Bennett, Kazuha, Xingqiu bądź Bennett, Kazuha, Xiangling, to tam jednak czasami wystarczy zmienić tylko main D P S-a, żeby to działało. Także brakuje tych teamów, brakuje jakiegoś tworzenia własnych setów artefaktów. Fajnie, że teraz można sobie na przykład posegregować pod H P i healing, na przykład Maiden, no i to nam doda automatycznie. Tylko nie wiem, jak to teraz będzie wyglądało z artefaktami, jeżeli ktoś by chciał mieć więcej Energy Recharge'u na przykład, czy to mu da ten lep-, z lepszą statystyką H P? Pewnie tak, i niestety oleje to Energy Recharge, także nadal pewne rzeczy trzeba będzie robić ręcznie, no ale jest to krok w dobrą stronę, no i Hoyo, skoro nad tym pracujecie, to może coś w końcu na cztery osiem bądź pięć zero wypracujecie. No i ogólnie to jest tyle, jak mówiłem, dzisiaj jest króciutko, także no nie za wiele tych dev informacji się z nami podzielili. Na pewno fajnym jest to, że zwiększa się Resin Cap. Fajnie, że można sobie teraz sortować artefakty, przynajmniej set i przynajmniej set i polecane statystyki, także tutaj to troszeczkę ułatwi, jeżeli ktoś ma już ten jeden konkretny set i zmienia go na przykład ciągle między, nie wiem, Lingiem a Neuvillettem, ponieważ no niekoniecznie ktoś może mieć dwa warianty z H P i z atakiem, można na przykład korzystać z, może poza Sandem, może korzystać z tych samych kwiatków i piórek, także zamiast przykładać dwa, można przyłożyć jeden, chociaż nie wiem, czy to będzie aż tak wygodne. Na pewno Hoyo coś ugotowało, nie można powiedzieć, że nie, no ja na pewno czekam na special program, który jest już tak naprawdę no niebawem, bo mamy środę, czyli czwartek i piątek i special program, także ja zapraszam was na Twitcha, zapraszam na Discorda, trzymajcie się i na razie, hej pa, cześć!